Że Piper jest skillowa czy no skillowa. A więc tak, i Piper oraz Dynamike. Najpierw Piper. Atak Piper jest no skillowy i to strasznie. To jest po prostu porąbane, że postać umie aż tyle zadawać z daleka. Jeszcze mogę zrozumieć, jakby tyle zadawała z bliska. Ale z daleka to jest grube przegięcie pały. I ogólnie Piper to już sam atak jest no skillowy. No chyba że masz się na pierwszej mocy i ma się takiego aima, że Shelly się z bliska nie trafi. Pierwszy gadżet to tylko się klika i odrzuca się przeciwnika i ma się go na 2-3 strzały. Drugi gadżet to jest po prostu auto aim. To jest oczywiście Star Power dla kamperów, a ten to po prostu wiadomo, jeden na trzy strzały się trafi i jakoś, jakoś to idzie. Porównajmy sobie teraz Piper do pewnej no-skillowej postaci, dokładnie Fang. No więc Fang, wiecie, no King Bruce Lee Karate Mistrz. No to najpierw sprawdźmy atak Fanga, a Piper. Fang ma bardziej skillowy atak, bo Piper możecie to wycelować, a jak strzelacie Fangiem, tym atakiem z daleka, to tak jakby na ślepo strzelacie. Co do gadżetów, to tak jakby na równi i Star Power to samo. I ult w sumie też na równi, no skillowy. Więc Fang jest bardziej skillowy od Piper. A wiecie, możecie być po prostu nubkami i nie umieć i nie ogarniać nawet Edgara, więc wiadomo, że wtedy Piper nie będzie ogarnięta. Dynamike. A więc tak, Dynamike to akurat co do tego, czy on jest skillowy, czy nie, to zależy od buildu. Jeśli weźmie się ten gadżet i ten Star Power, to Dynamike to jest giga no skill. Ale jeśli się weźmie właśnie ten o Star Power, teraz najlepiej by było jakby ten gadżet, to Dynamike jest jedną z bardziej skillowych postaci, ale serio, jego damage to jest coś po prostu porąbanego. Więc serio, tylko chyba nubki będą się ze mną sprzeczać w komentarzach. Patrzcie to. Nie, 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 chyba gorszego błędu niż ja teraz zrobiłem chyba się nie da popełnić. Nie, ja mam pecha. Ej, dlaczego mi się anulował atak teraz? Scam, anulował mi się atak. Ej, anulował mi się ult.
Ej, co jest? Kiedyś to inaczej działało. Kiedyś to się dało tak zrobić. Ej, dlaczego mnie tutaj wywaliło? Przecież to byłem gdzie indziej. Nie no, perfekcyjnie oczywiście, jak zawsze. Ej, da się w ogóle zrobić ten triple jumpa teraz? Nie no. Scam. Scam, scam, oskamowali mnie, widzowie. Oskamowali mnie drugi raz. Oskamowali mnie trzeci raz. Okej, teraz mnie nie oskamowali. Scam, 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 scam. Ej. Czy Supercell umiał zrobić coś, gdzie nie będą oszukiwać graczy? To zostałem oskamowany. W sumie... Ej, ja mam ten Dynamo Jump, tak? Tak, ja mam ten Star Power, dlaczego wtedy nie wyskoczyłem? Dlaczego to mnie... Nie mam już pytań. A więc tak. Dynamike wszystko zależy od tego, jaki ma się build do niego, a Piper to jest jeden z największych no-skilli w grze. Dosłownie Piper to jest tak samo, taki sam no-skill, jak mamy Edgara, jak mamy takiego, zobaczmy, jak mamy takiego Angelo, jak mamy... Kto tutaj jeszcze jest no-skillowy? Jak mamy takiego Miko, też jest tak samo no-skillowy. No-skillowa Cornelius, Kit Kat. Wiecie, to jest grupa takich, wiecie, no-skillowych postaci, którymi nawet największy nobek będzie umiał grać. No.